Greetings. Hello there.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek GTA 5 i zanim przejdziemy do tych nowych ciekawostek, to jeszcze odświeżymy sobie odcinek poprzedni, bo tam w komentarzach zauważyłem dwa ciekawe spostrzeżenia. Pierwsze dotyczy ciekawostki z maską. Pokazywałem tam maskę, która jest nawiązaniem do Manhunta lub też do piątku 13, jak to sobie przyjmiemy, zależy. W każdym razie jest tam jeszcze jedna maska nawiązująca do Manhunta. Jest to maska świni, bo w Manhuncie był właśnie tak zwany Pixie, który miał maskę świni. On może być bardziej nawet znany z GTA San Andreas, bo to był jeden z takich największych tam mitów, zaraz obok faceta z piłą i wielkiej stopy. Natomiast kolejne ciekawe spostrzeżenie jest w tym klipie. I zostało tylko kok, czyli kutas, więc ewidentnie coś to autorzy mieli na myśli. I tutaj zauważono, że jest to głos bardzo podobny do Niko. Nie wiem, czy to był jeden z tych dwóch przechodniów, jakich mijałem, czy on był gdzieś indziej. Natomiast no, na pewno jest to bardzo, bardzo ciekawe. Kto wie, nie no, Niko raczej nie ma w GTA 5, ale no, głos naprawdę bardzo podobny. To, co znajduje się pod nami, to jest wioska altruistów, natomiast ciekawostka będzie nieco obok, ale jeszcze pokażę dokładną lokację. To jest tutaj, tak na północ od kanionu. No i tak, nasza ciekawostka pojawia się między godziną 19 i 20, więc idealnie możemy już zaczynać. I znajdziemy ją na tym klifie. Jak się zbliżymy, to widzimy, tam się właśnie teraz pojawiło auto, samochody policji, a także jakieś auto jakiegoś cywila. I ta scena jest nawiązaniem do filmu Thelma and Louise. Nie oglądałem tego filmu, tylko zobaczyłem sobie zakończenie i faktycznie jest jak najbardziej na stówę to jest wzorowane właśnie na tym filmie. Zobaczmy, co się dzieje. Tutaj policjant nie dogonił samochodu, no i ten postanawia zeskoczyć efektownie z klifu. Jak to się kończy? No nie fajnie. W każdym razie jeszcze sobie polecimy za tym samochodem. Jak go gdzieś tutaj nie zgubię. No i szybko się zatrzymał, bo pamiętam, że ja już to sobie wcześniej testowałem i poleciał zdecydowanie dalej. No to jeszcze zobaczymy sobie, czy ten Thelma, ta Thelma, ci, nie, one, te Thelma i Louise? Nie, oni. Jak kurwa to odmienić? Ten na przykład Louis, nie, bo to są dwie dziewczyny, czyli ta Thelma, ta Louis, te Thelma i Louis? Nie. Dobra, czy te dwie babki w samochodzie przeżyły? Czemu ja mam czasami takie głupie problemy, tego nigdy nie zrozumiem. O, w każdym razie, no dziwne, jest jedna osoba.
I tak, albo się zgubiła gdzieś, albo to jakiś błąd, albo tam była tylko jedna osoba na klifie, bo w sumie się nie przyglądałem. No zobaczymy sobie to, jeszcze tam zajrzę. Czas na jeszcze jedną wycieczkę, może teraz jakoś lepiej uda mi się im przyjrzeć. Czyli teraz głównym naszym celem będzie zatrzymanie się na tym klifie i jak najlepsze przyjrzenie tym dziewczynom. No, to się nie zawsze spawnuje, z tym jest problem. A, teraz jest ok. Dobra, mamy samochody policyjne, mamy te dziewczyny. Jeszcze tylko wypadałoby wylądować. Jak ja nie znoszę tego helikoptera, znaczy on jest taki nadsterowny, powiedzmy. Nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale no. Ej, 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 jadą, jadą, ale się zatrzymują i to mi się podoba, czyli jakby przerwaliśmy ten cały skrypt i to jest też ciekawe, bo ten policjant niby mógłby ich teraz spokojnie dogonić, a widzę, że najwidoczniej mu się kompletnie nie spieszy, więc dobra, no nie wiem, może można coś z nimi pogadać czy coś. Ej, siema. Aha, czyli chyba zbagowaliśmy to wszystko. Nie wiem, jakby to, nie wiem, wkopnąć to czy coś. No kurwa mać. Ja pierdolę. I się jeszcze zatrzymały, co za dziwki te. Ratujesz takim życie, a one cię spieprzają z klifu. No ja pierdolę. Jeszcze tam mój helikopter został. A. No dobra, no to widzimy, że nie zawsze warto pomagać, bo można źle skończyć, no. To jest klip z takiej mojej swobodnej jazdy po mieście. No, kiedyś jeździłem, spotkałem syna Michaela, Jimmy'ego bodajże, no i postanowiłem go pozaczepiać. No i właśnie, spieprzyłem go z rowera, no i chciałem zobaczyć, co będzie, jak na niego wsiądę. Jimmy tak podszedł, już myślałem, że mi chce wyjebać, ale nie no. Stoi jak ciota i patrzy, jak ktoś siedzi na jego rowerze, ani słowa nie powie. No, taka śmieszna sytuacja. Potem chciałem mu dać nadzieję, no to zsiadłem, no i masz, usiądź sobie, ale nie, nie dla psa kiełbasa. I niestety sobie nasz Jimmy będzie musiał, no schudnie przy okazji, zawsze jakiś plus, nie? Będzie musiał sobie na piechotę łazić. I w sumie jak odejdziemy dalej, no to nawet jak siądziemy z tego, to i tak będzie stał jak jakiś kołek. Potem jeszcze oczywiście próbowałem podczepić mu ładunki i potem jak będzie jechał, go wysadzić, ale się nie da. Jeszcze ktoś mnie tutaj walnął na drodze, no i tyle. Nie wiem, czy to jest jakaś ciekawostka, czy to jest jakieś gówno zwykłe, które wam pokazuję, no ale pokazałem i przechodzimy dalej.
Tę ciekawostkę dosyć ciężko znaleźć i zwyczajnie potrzeba do tego dużo szczęścia i zwyczajnie czasu. Chodzi o to, że czasami jeśli przełączymy się na Trevora, no to będzie on jechał na autostradzie i gonił na skuterze innego gościa na skuterze.
We are Scooter Brothers! Scooter Brother!
Pewnie teraz się zastanawiacie, gdzie tu właściwie jest ciekawostka, no i żeby to zrozumieć, będę musiał wam pokazać pewien klip z YouTube'a. Jest to nagranie z GTA 4 stworzone właśnie przez jednego gracza i no zobaczcie sami.
Robin of Locksley! We are Scooter Brothers! Scooter Brothers! We are brothers on scooters! Slow down, Scooter Brother! Scooter Brother!
No i to jest o tyle fajna ciekawostka, że pokazuje, że producenci nie mają w dupie tego, co gracze tworzą z GTA na YouTubie, no i nawet niektóre ich pomysły implementują. No kto wie, może kiedyś w jakimś GTA zamiast dubbingu będzie Iwona, a zamiast napisów początkowych będzie opracowanie i montaż. Jak nie wiecie, o co chodzi, no to po prostu jesteście dosyć nowymi widzami.
Come on, Scooter Brother! Let's go, Scooter Brother! Oh, Scooter Brother! We will go on a journey of scooters. Scooter Brother! Where are we going today, Scooter Brother?
Czas na taką ciekawostkę, która jakoś tak budzi mój duży podziw, to znaczy widzę, że widzowie tych moich filmików to mają przeróżną wiedzę. To jest taki typ ciekawostki, który naprawdę choćbyś szukał przez cały dzień po mapie, to i tak byś nie znalazł, bo zwyczajnie nie masz potrzebnej wiedzy, żeby zauważyć, że jest to ciekawostka. Otóż mamy tutaj takie coś, bo normalnie nawet nie wiedziałbym, co to jest. Znajduje się to w tym miejscu, ale także zapewne w wielu innych takich rolniczych terenach. I chodzi o to, że jest to podobne do polskiej prasy rolniczej. Chwila, to było Sipma Z224. O szczegóły nie pytajcie mnie, możecie pytać autora, jest tam na dole napisany jego nick. No i gratuluję spostrzegawczości i wiedzy. A, no i mamy polskie nawiązanie, też fajnie. Naszą ostatnią ciekawostkę znajdziemy koło chujowej siłowni na plaży i dotyczy ona pewnej nieruchomości, którą możemy kupić Franklinem. Dokładnie chodzi tutaj o jej nazwę, bo ona nazywa się Smoke on the Water i jest to nawiązanie do utworu zespołu Deep Purple właśnie o tym samym tytule.
My new thing is 1930s Bulgarian cinema.
No i to by już było wszystko na dzisiaj, natomiast chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli macie jakieś ciekawostki, to możecie je nadsyłać na maila widocznego w opisie, bo te wiadomości na YouTubie, z tego co mi wiadomo, już działać nie będą, a przynajmniej nie tak, jakbym chciał. A jeśli wychwyciliście coś w tym odcinku, tak jak te ciekawostki małe na początku, co dzisiaj były, no to możecie pisać to oczywiście w komentarzach. No, to by było wszystko, cześć.